Głodny jesteś? Idź, idź, idź. Szarasek. Szarasku.
Tutaj pierwszą stylizację. Tak, pierwszą stylizację mamy e, czarny total look, ale jest różowy but, który po prostu nam rozweseli tą, e, tą stylizację, czyli dla osób, które
Białasek, chodź. Ten szarasek. Nie, białasek, dobrze mówię. Chodź. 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 Ojej, no przepraszam, że cię obudziłam. Przepraszam. Przepraszam, że cię obudziłam. Idź, idź, idź. Chodź. Tu chodź. Na poduszeczkę. Chodź. Chodź na poduszeczkę, tak. No przepraszam, że cię obudziłam. <laughs> Przepraszam. Tak. Ajajajajaj. No. No śpij sobie tu, śpij. Śpij sobie tu, kocie. Tak? Śpisz sobie? No tak. No śpij sobie. Nie ma jeszcze jedzenia. Już gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie?
Cześć.
Oj, ale popadało trochę śniegu, jak ślisko. Przestańcie. Ojoj, Brunek, co tam masz za zabawkę? Pokaż panci. Dobrze, nie skacz, nie skacz, nie skacz! Oj, tak, no przestań, no. Oj, dobrze, no kocham, kocham wszystkich. Pulpecika też kocham. Pulpecik tu jest taki fajny piesek. Taki fajny pulpecik jest, taki zabawny, taki artysta. Artysta taki. Lisek też jest bardzo... Jezu, lisek to skacze na trzy metry do góry. Zaraz się pogryzą. Uspokój, spokój, pulpet. Dobra, dosyć, dosyć. Buciki założone. Idziemy do zwierząt. Niunia moja śliczna, moja niunia. Lisek, no wszystko to takie zazdrosne, jeden o drugiego, Boże. Boże, jakie to zazdrosne wszystko jest. Strasznie. Tak, tak. Czekajcie. No przecież nawet nagrać nic nie mogę. No wszystkich was kocham. Boże. Wszystkich kocham, wszystkich. Liska, Niunię, Pulpecika. Tak, Niunia, zobacz, co robisz. Zaraz mi telefon spadnie. Gdzieś się pchasz, no. Zaraz do domu pójdziemy. Tak, o, Niunia, Niunia. Nie mogę nagrać. Niunia, nie skacz mi do twarzy. <laughs> Jezus. O Jezu, zaraz się pogryzą, uspokój. No, to jest zazdrość, to jest zazdrość. Wszystkich kocham, roz... Ale mi spodnie wybrudziliście, a ja dzisiaj mam luziowe spodnie. Luziowe mam spodnie. Ojej, moje piesełki kochane. Pulpet, co robisz, no? Bruno to najporządniejszy. Dawaj zabawkę. Dawaj zabawkę, Bruno. Dawaj. Dawaj zabawkę. Dawaj zabawkę. Już, wystarczy tej miłości. Idziemy do konia, chodźcie. No pani na co czeka? Proszę pani, już dajemy jedzonko. No, no, nie gryź. Już dajemy jeść. Tak? Balbinca, już dajemy jedzonko, bo Balbinka głodna. Dziewczynki, sareneczko moja kochana, moja sareneczka, ona jest taka złodziutka, taka kochaniutka. Smacznego, smacznego, skarbeczku, smacznego. Mamusia też je. Smacznego. E, sarenka uwielbia siano. Tylko siano. Ona nie zje kukurydzy, chlebka mało co, marchewki po dziubie. Słomę uwielbia i siano. Naprawdę, ona nic prawie innego nie chce.
Nie tak jak inni. No, ta sobie je tutaj, mamusia, a ona to garściami normalnie, garściami. Nie wiem, od małego była chowana tak samo jak inni, jak inne, a ona uwielbia po prostu sianko. Takie smakuje. Tak? Sianko. Takie śliczna moja kochana. No, mamusia też niech sobie je. Dobra. O, a tutaj zostało trochę siana, yy, słomy. To one sobie tutaj leżą <laughs> w ciągu dnia. Mają takie łóżeczko. Dobra, niech sobie jedzą. Jedzcie sobie. No, a ja idę dalej. Smacznego. Powiem wam, że pogoda jest straszna, okropna. Po prostu jest tak zimno, że szok. Podobno święta w tym roku były najbardziej zimne od paru tam lat ładnych, więc masakra. E, dzień dobry w ogóle, bo z wami się jeszcze dzisiaj nie witałam. E, dzisiaj taki króciutki, mam nadzieję, vlog mi wyjdzie taki symboliczny. E, jak minęły święta? E, bardzo przyjemnie, e, bardzo fajnie, rodzinnie, ale e, z jednej, e, ogólnie to tak, e, no wiecie, człowiek się narobi, narobi, e, jak ten głupi, <laughs> prawda? Nagotuje, narobi. E, no i w Wigilię byliśmy u mamy, byliśmy u babci. E, babcia jedna od strony taty to już wiecie, e, woli siedzieć w domu, więc posiedzieliśmy z nią, pojechaliśmy do taty, potem, e, potem do mamy, druga babcia u mamy, więc tak wiecie, okej. Okay. Potem miałam gości w pierwszy dzień świąt i w drugi dzień świąt też miałam gości, więc tak to zleciało na gościach, można powiedzieć. Ale fajnie, rodzinnie, no już nie tak jak zawsze, bo z takim smutkiem w sercu, to już wiecie, przeszło rok minął, ale jakoś trzeba dalej żyć. No i, i tyle. Dajcie znać, co tam u was, jak wam minęły święta. Mroźne były, zimne. No, a teraz co? Parę dni wolnego, nowy rok i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy niż ten, co był. Lec, lecimy dalej. Patrzcie na oczku, jaki lód, wszystko zamarzło. Ja tu mam takie przeręble porobione, zaraz włączę ym, pompę, pompkę. Znaczy taki mam, y, odpo-, bomb, jak to się nazywa, bąbelkowy powietrze, odpowietrzacz, no że bąbelki idą powietrze, ym, dopuszczę im, y, bo mam z tej strony taką dziurkę i tutaj z tej strony też mam taką, ale jest tak po prostu zimno, że to wiecie, cały czas zamarza. No i zaraz im tam powietrza dam. O, niech sobie, wiecie, włączę pompkę i niech sobie tutaj, no żeby miało powietrza trochę, bo tak to się rybki mi poduszą. W zeszłym roku nie miałam takiego odpowietrzacza, co bąbelko, bąbelkuje mi powietrze i powiem wam, że przeżyły, było wszystko ok, ale w tym roku jest więcej rybek, no i kupiłam sobie coś takiego i zobaczymy. Zobaczymy. Zaraz pójdę to włączę, tylko Paweł mi to musi przynieść i tyle.
Nie zdążyłam nagrać, bo misiek po lodowisku szedł. Jakby na łyżwach jeździł, ale teraz już nie chcę, boi się. No pokażcie się. Gąska i kaczor, którzy ocaleli z życiem przed świętami. Tak jak mi dzisiaj jedna z was napisała. Tak jak mi jedna z was napisała, że dziękuję Pawłowi, że ich ocalił. Ale przyjdzie na nich i tak czas. Wcześniej czy później. Niestety, takie życie. A w sumie się zobaczy, bo może dokupimy drugie. Będą do pary sobie chodzić. Zobaczymy. Mamy tylko te białe kury. Jednego koguta mamy, bo fajny jest. Indyk i więcej kur nie mamy jajecznych. Będziemy mieli na wiosnę. No, dobra, idę, bo Paweł tu będzie im ścielił teraz suchego, bo już nabrudziły. Niech mają sucho. I tyle. Fajne takie, fajne. Zobaczymy. Zobaczymy, co z nimi dalej będzie. Święta, święta, słuchajcie, i po świętach, jak to się mówi. Było, minęło i człowiek się narobił. W ogóle to witajcie, bo się chyba z wami nawet nie witałam. Człowiek się narobił, jak ten głupi osioł, kupę kasy na wszystko wydał, a teraz tylko musi dojadać, no bo wiadomo, wszystkiego zostało. E, więc święta, święta i po świętach. E, wyszłam tutaj zobaczyć co i jak. Obrządziłam sobie swojego, mojego podobno konia <laughs> i kozy. E, zaraz u Paweł przyjdzie, będzie tu sprzątał e, kurom. Znaczy wiecie, suchego im wysypię, słomy przyniesie i im tutaj wyścieli, bo to jest jego jakby obowiązek. Ja też bym mogła, ale po co? <laughs> Jak jest chłop w domu. Nie no, śmieję się, bo to ja już nic nie mówię, bo niektórzy to żartów moich po prostu nie rozumieją. Dajcie znać, jak minęły wam święta, czy jesteście zdrowi, jaka u was pogoda. U mnie trochę popadało, jest bardzo ślisko. W święta był straszny mróz, bardzo było mroźno. Później w drugi dzień świąt to miałam gości, to jej jeszcze mama u mnie była, to ledwo do domu dojechała, bo była po prostu lodowisko było na ulicy, strasznie było zimno, ślisko. Dzisiaj to tak też jest, wiecie, no też jest ślisko i tak wiatr zimny wieje i ogólnie jest do kitu. Do kitu, no ale co zrobić, w końcu jest zima, prawda? I ta zima ma się, słuchajcie, przez jakiś czas utrzymać. Więc tak, no zobaczymy, jak to będzie. Na dzisiaj to będzie to wszystko, taki króciutki, słuchajcie, vlog. O, idzie kaczka, ga, y, gęś. To wam zaraz ją z bliska może pokażę, nie wiem, czy ona przyjdzie. Taka jeszcze, wiecie, trochę jest strachliwa. E, nie wiem, co z nimi zrobimy, czy może dokupimy parkę i będą sobie tu chodzić, bo są takie śmieszne, e, fajne są, ale miało być inaczej, wyszło, słuchajcie, jak zawsze.
No i tak, mam nadzieję, że w tym roku się jeszcze zobaczymy w jednym bądź w dwóch vlogach. Oj, kacucha jaka jest słodka. O Boże. I w ogóle tak, tu będę miała całe przemeblowanie, tu będzie wybieg dla konia i dla kóz. Za płotem będą miało wyjście takie na co dzień, a na polu wiadomo łąkę do jedzenia. Tu będą, tutaj będzie właśnie koń stał i kozy, a kury będą miały kurnik drewniany zrobiony tam po tamtej stronie. I tam będą sobie chodzić, może tam właśnie kaczka, basen, <laughs> basen będą miały, będą się, słuchajcie, kąpać, zobaczymy. No taki jest plan. Szkoda, że jest tak zimno i mroźno, bo teraz Paweł ma ten urlop, to by trochę mógł coś podziałać, a tak to ziemia zamarznięta to nie robota. O i tyle. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w tym roku, przynajmniej z raz, może dwa. Zobaczymy. Ja w poniedziałek wyjeżdżam, jedziemy na trzy dni w góry, słuchajcie, na samego Sylwestra akurat. Już to było dawno, dawno, no jakiś czas temu już to było zaplanowane, zaklepane, ale nic nie mówiłam, bo wiecie, coś powiedzieć, to zaraz coś może się wydarzyć i plany mogą się zmienić, więc ja już po prostu zawczasu nic nie mówię, ale tak, jedziemy, jedziemy w poniedziałek, no mieliśmy jechać tak w poniedziałek, słuchajcie, późnym popołudniem, ale pojedziemy chyba w południe, wyjedziemy, bo jak ma być tak ślisko, to wyjedziemy wcześniej. Jedziemy takim większym samochodem, takim alabusem można powiedzieć, bo jedziemy z moją psiapsi, więc będzie nas nasza czwórka, siedem osób, i bo ich jest troje, więc fajnie, bo Laura się też cieszy, bo będzie miała koleżankę i w ogóle będzie fajnie. No i tak, i, i tak sobie spędzimy, spędzimy sobie wtorek na, w górach, w środę w Sylwestra i w niedzielę, w środę w Sylwestra i w czwartek, bo już mi się dni mylą, w czwartek na Nowy Rok wrócimy dopiero późnym wieczorem. O, zwierzaki będą miały tutaj opiekę, wszystko jest już załatwione, zaklepane i no, i będzie super. Sami swoi tu będą, jak, jakby to powiedzieć. No i tyle. Mam nadzieję, że będzie fajnie, ale słuchajcie, no może nagram, jak się będę pakować, zobaczymy. Ja nie wiem. Ale tam chyba raczej nie będę nic nagrywać, bo powiem wam, że chciałabym sobie zrobić reset. Reset od ludzi, internetu, nagrywania, od wszystkiego, przemyśleć, wyczyścić głowę, spędzić czas z ludźmi, a nie tak, wiecie, z telefonem. No mam nadzieję, że po prostu, no, że chciałabym się tak mm, wyciszyć i y, wyczyścić głowę po prostu, więc nie wiem, zobaczymy, może jakieś przebitki tylko będę nagrywać, y, czy coś, albo jakieś zdjęcia wam puszczę. Y, zobaczymy, jak to będzie. No, na razie to Na razie to jeszcze może ze dwa vlogi przed Nowym Rokiem. Mam nadzieję, że puszczę, że się jeszcze zobaczymy. A póki co trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Ja idę zaraz do domu i dzisiaj będzie taki dzień leniwy. Jutro też mam zamiar zrobić taki dzień leniwy. Wieczorem jutro się po, po, popakujemy. W sumie to wiecie, tylko z szafy wyjąć i schować parę tam rzeczy i nie cudować z tymi, wiecie, walizkami, nie wiadomo co tam z sobą brać, więc minuta pięć jeszcze jak będzie w torbę, w torbę! <laughs> Dobra, w torbę. Niech będzie, że w torbę spakowany. Okej, bo za długo gadam, miało być dzisiaj tylko chwileczkę symbolicznie. No i co? I do zobaczenia, mam nadzieję. Mam nadzieję jutro.